Cześć, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Słuchajcie, co my tu mamy? Weekend nam się kończy, niestety weekend nam się kończy, ale fajnie by było ten weekend zakończyć to jakimś fajnym tupnięciem, nie? Bo to i weekend, i tydzień nam się kończy, zaraz trzeba znowu, słuchajcie, do tej pracy wrócić. Ja nie wiem, co to... Człowiek cały czas pracuje, <laughs> pracuje, pracuje i co? I nic. No dobrze. Trochę sobie ponarzekałem na tą niedzielę. No niedziela jest jeszcze fajna, to poniedziałek jest ciężki. No dobrze, ale co my tu mamy? Mamy tutaj miksik z drapeczek za szesnaście złotych. Mamy tutaj owocówkę, mamy deszczyk pieniędzy, mamy super siedem, mamy worek pieniędzy, mamy królewską grę, mamy kocham zimę, którą w końcu już czas odczarować, bo zima nadchodzi, już śnieg pada, już wszystko. A tu co? A tu kocham zimę się na nas obraziła. Z maluszków mamy jeszcze, o, a nawet trochę, o, bo nie widać. Mamy jeszcze uśmiechnij się, na szczęście i vabank. No to co, powolutku możemy przejść do drapingu, ale zanim jeszcze zaczniemy, to ja serdecznie zachęcam oczywiście do zasubskrybowania kanału, kliknięcia dzwoneczka, yy, czerwonego przycisku, sprawa jasna, to na początku, a potem dzwoneczek, ale zachęcam też do wzięcia udziału w konkursie, w konkursie na pięćset subskrypcji. Zapraszam, link poniżej jest na wczorajszym filmiku, wszystko dokładnie, mam nadzieję, że dokładnie, <laughs> wszystko tłumaczę, jakie są zasady, co wystarczy podać, ale oczywiście na tamtym filmiku, nie na tym czasem. Na tamtym filmiku trzeba po prostu podać, jaką kwotę najprawdopodobniej wydrapię w niedzielę, nie tą oczywiście niedzielę, nie dziś, <laughs> tylko tą za tydzień, czyli dwunastego dwunastego. Z mojej strony ja jeszcze tylko zachęcę do zostawienia łapeczki w górę. Bardzo będzie mi miło, jak przeczytam jakiś miły komentarz pod filmem. No i też będzie mi miło oczywiście, jak weźmiesz udział w moim konkursie. Ale wiesz, najpierw sobie tu obejrz, o ile oczywiście już nie bierzesz, to jest sprawa jasna, to sobie obejrz ze spokojem ten odcinek, kliknij subskrypcję, no i zapraszam na wczorajszy. No co, to przechodzimy, przechodzimy do naszego drapingu. Zacznijmy oczywiście standardowo, czyli od naszych maluszków, kończywszy na owocowej eksplozji. No to zobaczymy, co na to uśmiechnij się. Kurczę, w cały tydzień nie mieliśmy plusika. Najlepszy chyba był poniedziałek, jak dobrze kojarzę. Czy też, też nie, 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 to niedziela, niedziela była taka. No, oj, słabo, słabo, no dobra. Nieistotne, przejdźmy do drapingu.
Palma, ananas, druga palma. O, czyżby będą trzy palmy? Tak, no to już jest bardzo ładna wygrana. Ja już się uśmiecham. Tu oczywiście no nie będzie, tutaj nie mnożymy. A mamy trzy razy M i teraz dla pewności kojarzy mi się, że to jest chyba dziesięć złotych, ale sprawdźmy dla pewności. Dokładnie, no to słuchajcie. Wow, perełka. Perełka, z pełną powagą mówię, bo naprawdę dziesięć złotych w zdrapce za złotóweczce to się nie trafia. To się naprawdę nie trafia. Ale, znaczy, <laughs> co ja godą, co ja godą, no trafia się, trafia się, ale bardzo rzadko. No dobrze, zobaczymy kolejny, to jest bardzo podobna zdrapka na szczęście. Też szukamy trzech identycznych symboli, na przykład biedronki, na przykład serduszka, albo diamenciku. Gwiazda też jest fajna. Drugie jest serce, więc jeszcze tylko jedno serduszko, ale niestety tutaj nam diament jakiś szlachetny chcieli wcisnąć. Oj, oj, F M i B. No niestety ty trafiasz do pustaków. Zobaczymy, co na to vabank. Szukamy osiemnastki. Mamy czternastkę, piętnastkę, trzynastkę, dwunastkę. Jest osiemnastka. No słuchajcie, szykuje się bardzo, bardzo miły niedzielny draping w takim razie. No dobra. A no siłą rzeczy tu już nie może być. No to słuchajcie, sprawdzamy, co tam jest. No to wiecie. Kciuki zaciskamy, łapeczkę w górę klikamy. Jak ktoś jeszcze nie kliknął subskrypcji, to jest idealny moment. Bierzemy wielki, głęboki wdech i... I mamy zwrocik. No. Słuchajcie, jeszcze tylko pięć złotych i już będziemy na zero. trzy razy E. Bardzo fajnie, druga już nasza wygrana. Zobaczymy, czy coś w worku pieniędzy nam się schowało. Szukamy pliku lub siódemeczki. Jest podkowa, jest sztabka, jest zegarek, jest pierścionek, jest portfel, są monety, jest skrzynia i ostatni jest diamencik. Diamencik często daje wygraną, ale nie w tej zdrapce. D S I W. Niestety pustak. No to mam nadzieję, że tutaj tu już będą te diamenty. Tam z-, skończyliśmy tym diamentem i teraz tu już pójdą tylko diament, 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 diament. Czy tak się okaże? Sprawdźmy. Jest worek.
Kolczyk. Jest różyczka. Jest tron. Jest drugi tron. Naszyjnik. I naszyjnik. Dwa trony, dwa naszyjniki. A diamenciku jak nie było, tak nie ma. A, B i O. Pustak. No dobra, kocham zimę, zobaczmy, bo tu zima naprawdę nadchodzi wielkimi krokami. Zobaczmy, czy tutaj też coś nam przyniesie. Mamy trzydziestkę piątkę i trzydziestkę trójkę. No to co? trzydzieści cztery będzie, nie? Na bankówę. trzydzieści jeden, dwadzieścia cztery, trzydzieści cztery. No sprawa jasna, to trzydzieści cztery musiało być. trzy, trzydzieści dwa też oboczek i jeden. Oj, nie fajnie. Kolejny pustak zimowy. B, E i A. Czyżby tutaj to uśmiechnij się musiało ratować całą sytuację? No zobaczmy, czy Super siedem coś tutaj się przyczyni. Naprawdę fajnie by było wyjść z plusikiem. Oj, bardzo dawno tego plusika nie było. Oczywiście szukamy siódemki, ale dali nam dziewiątkę. I szóstkę, ósemkę, piątkę. Jest siódemka, jest fajnie. No trzy zdrapki wygrane. To już jest na pewno bardzo fajny wynik, szczególnie, że te palmy naprawdę pokazały klasę. Zobaczymy, co tu jeszcze jest. Czwóreczka i dwójka. No dobrze, no to głęboki oddech bierzemy i mamy zwrocik. Dobry zwrocik nie jest zły, słuchajcie. Nie jest zły. Trzy razy Q. Lądujesz do zwycięskich zdrapek. No dobrze, zobaczymy, co na to deszcz pieniędzy. Tu byśmy chcieli plik albo parasolkę, żeby na nas nie napadało. Cytrynka, prezencik, jest plik. No cztery wygrane. Och, to już jest, to już jest naprawdę fajnie. Ale sprawdźmy dalej. Ananas, chmurka, melonik, awokado, koniczynka, cukierek tofi i baloniki. No to sprawdzamy tak, jakbyśmy plaster odrywali. Szybciutko. Dwa złote. Mamy kolejny zwrocik. Mamy same zwrociki, tylko na razie ten uśmiechnij się wybił się. No, oczywiście mamy też pustaki, niestety. Tak dobrze to nie ma. Zobaczymy, co na to owocowa eksplozja tutaj.
Kokosy, tak? Tutaj są cztery kokosy. Jabłuszka. Tutaj mamy jabłuszko, tu mamy jabłuszko. I tu wiśnie. Proszę, jeszcze tylko karambo i będziemy mieli wygraną zdrapkę. Więcej wiśni nie widzę. Figa. Figa jest tu, zupełnie w innym miejscu. Arbuzik. Tutaj i tu. Rzut okiem, nigdzie więcej arbuza nie widzę. Pomarańczko. Ok. Kiwi. Kiwi jest tu, niestety cały czas nic nam to nie daje. Borówka. No to tu mamy wszystkie tak borówki. Koło siebie, że tak powiem. Pod sobą, o. <laughs> Gruszka. Gruszkę mam tu i tu. I to by było na tyle gruszki. Banany. Dobra. Truskaweczka. Truskaweczka jest tutaj. Gdzieś jeszcze, tu jeszcze jest truskawka. Ananas. Dobra. Cytrynka. Oj, blisko, blisko tej wygranej, ale chyba będzie pustak. Myślę, że przeoczyć nic nie przeoczyłem. Największą mamy nadzieję na karambolę. Ale co, ale awokado też byłoby miłe. Winogrono nie byłoby miłe. No i melon też nie byłby miły. A mamy melona właśnie. Sprawdźmy sobie jeszcze na szybko. Awokado nie było, karamboli nie było, brzoskwinki nie było, winogrona nie było niestety.
P, D i O. A co tu nam chcieli dać? Te trzy to mogli nam dać. Musicie się ze mną zgodzić, że to faktycznie mogliby nam dać. No dobrze, króciutkie podsumowanie. Pustak osiemdziesiątka, numerek. Jakie my tu jeszcze mamy pustaki? Kocham zimę z numerkiem siedemdziesiąt siedem, Królewska gra z numerkiem trzydzieści pięć, pusty worek pieniędzy z numerem siedemnaście i puste na szczęście z numerkiem trzydzieści dwa. No a wygrane wcale nie tak mało, wcale nie tak mało, słuchajcie, tych wygranych, bo mamy tutaj zwrocik dwuzłotowy w deszczu pieniędzy z numerkiem piętnaście, drugie dwa złote z numerkiem pięćdziesiąt pięć w Super siedem, złotóweczka w Wabanku, czyli mamy pięć złotych, vabank z numerkiem czterdzieści dziewięć, no i z numerkiem sto czterdzieści cztery uśmiechnij się, które dało dychę, więc jesteśmy nie mniej, nie więcej złotówkę w plecy. Taki minus to przy naszym złośliwym lotto, ale i przy takiej fajnej widowni jak wy, to jest po prostu plus. Taki minus to plus. Dobrze, ja wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, za to, że byliście tutaj ze mną. Jeszcze raz zachęcam do odwiedzenia ostatniego odcinka, mówię o nim na, o konkur-, mówię na nim o konkursie z okazji pięćset subskrypcji. Zachęcam jeszcze tylko do zostawienia łapeczki w górę, jakiegoś miłego komentarzu pod filmem, o subskrypcjach już mówiłem, to już się nie będę powtarzać. Dobrze, jeszcze raz serdecznie dziękuję za oglądanie, no i do zobaczenia. Cześć!